Słuchajcie, Szymon Hołownia ogłosił, że będzie startował na prezydenta. Hurra! Ja będę na niego głosował i będzie nos przynajmniej trzech. Tak, ja, jego żona i jego Kosiniok. No chyba, że się mylę i ja będę sam głosował. Nie wiem, nie wnikam. W każdym razie powiem wam, dlaczego będę głosował na Szymona, co mnie ujęło w nim. Wyobraźcie sobie zawodnika, który strzelił bramkę i wyskoczył do góry i się cieszy, tak to po bramce, nie? Salto zrobił, na kolana się rzucił i przejechał pół boiska, zdarł kolana i się patrzy, a żaden z kolegów na boisku się nie rzucił na niego na szyję i się pyta, ale koledzy, czemu się nie cieszycie? A oni gadają, no z czego się mamy cieszyć, jak to jest ino trening. <laughs> I wam powiem, że Szymon Hołownia jest właśnie jak, nie jak ten zawodnik, co se zdarł kolana, tylko Szymon jest jak ta piłka, co leci do bramki, z tym, że on jest lepszy od tej piłki, bo on jest bardziej napompowany. I jeszcze mało tego, Szymona nie kopnął byle kto, tylko osobiście go w marszałka kopnął Tusk. I teraz ja jeszcze tylko cekom, żeby coś i kopnęło Kosinioka Kamysza. Ha Jezu, to by było jakby we dwóch yy, ze Szymonem dwie piłki takie leciały. Jezu, to żaden bramkarz by se nie dał rady. Ja dwie piłki naraz lecą, tylko ze warunek jeden, że one musiałyby w kierunku bramki lecieć. No, ale powiem wam, że podziwiam tego Szymona naprawdę, bo to jest, z tym jego startem to jest tak, jakbyś trenował szachy i wystartował w maratonie. I stoisz na starcie, się pytają cię, coś ty łocipił, że ty bez startował w maratonie, a ty go to spokojnie i liczę na to, że może meta przyleci do mnie. Słuchajcie, ten start jego w tych wyborach to jest tak, jakbyś wyskoczył do basenu bez wody. I w locie wszystkim głodą, że w pływaniu to się najbardziej liczy wyskok. Szwagier też kiedyś wyskoczył do basenu e, pustego. E, był wyczyn, wszyscy mówili brawo, tylko że jest jedna różnica, że tam wszyscy byli pijani łącznie ze szwagrem. Ale tu jest dlatego jeszcze większy podziw dla Szymona, bo on to wszystko wymyślił na trzeźwo. Także trzymajcie się, bo idę sobie jeszcze Szymona kopnąć. O, proszę bardzo, słupek. I pamiętajcie, że jest Patronite i na Patronite jak wpłacicie, to zawsze bym sobie mógł lepszy płyn do mycia kupić, a nie taki, żeby taki niebieski. Na razie, cześć.